Można powiedzieć, że jakby mówił, co mu ślina na język przyniosła, tak? No bo tak, no bo jak mieliśmy modele nierozumujące, to one właśnie najpierw nauczyły się generować te rozkłady prawdopodobieństwa słów, czyli symulować ludzki tekst, że mogliśmy napisać kawałek tekstu i one umiały go dokończyć w jakiś sensowny sposób. Potem nauczyły się odpowiadać na pytania, potem jeszcze nauczyły, potem były oceniane przez ludzi, więc nauczyły się lepiej odpowiadać na pytania. I cały taki chatbot polegał na tym, że on został tak wytrenowany, zadawaliśmy mu jakiś prompt i on generował te słowa na podstawie swojego rozkładu prawdopodobieństwa, samplował, czyli losował, nawet niedeterministycznie. Mówił, ok, teraz jest prawdopodobieństwo 90%, że powinien powiedzieć takie słowo, 10%, że takie słowo i wtedy z prawdopodobieństwem 90% mówił takie słowo, 10% mówił takie słowo i generował tekst. Można powiedzieć, że jakby mówił, co mu ślina na język przyniosła, tak? Że miał kontekst, coś sobie analizował ten kontekst i mówił kolejne słowa. Tak kolejne przejścia przez sieć neuronową to było kolejne słowo.